Cześć, tutaj jest wasza Wika Wiku.
Dobra, nie, to żart. To jest moja koleżanka, ja tak nie mówię. <laughs> Um, wzięło nas na nocne
Filmiki.
Właśnie, teraz chyba będziesz w większych filmikach, nie?
Ej, nie gadać?
Ona będzie w większość.
Nie wiem.
Ma na imię Nikola.
No.
<laughs>
Ja umiem gadać.
No wiem, tak mnie wzięło, no bo um, wzięło nas na nocne filmiki. Wiesz czemu?
Czemu?
Nie wiem. Pytam się ciebie.
A ty wiesz czemu?
<laughs> Nie, nie wiem. Dobra, no to będziemy, ona będzie w większości moich filmikach na YouTube. No to tak. W dzisiejszym filmiku będziemy rozwijać sobie informacje. Będziemy wam mówić też, że na moim kanale na Facebooku możecie mi zadawać pytania. Wystarczy wpisać na Facebooku Wika Wiku, tak? Mm. No to będziecie znaleźć informacje, no i będziecie mogli pisać w komentarzu pytania do mnie i do mojej koleżanki.
No i możemy ten, robić nawet ten, ym, grać w jakieś gry, takie jak w butelkę, kartę.
Właśnie.
Hmm.
Um, żeby wam przypomnieć takie trochę ten, jakieś lata lub coś. <laughs> Więc um, piszcie w komentarzu. I jeszcze jedno. Dziś, Nikola, ty będziesz w większości filmikach, tak? <laughs> Mm. Mam nadzieję, że łapki w górę będą, tak? Łapki w górę.
Subskrybujcie.
Tak. Um, to jeszcze nie koniec tego filmiku. <laughs> Um, mam dla was fajną, fajną propozycję. Um, jak?
Jaka?
Moja koleżanka może niedługo przyniesie telefon. Hmm?
No.
Bo ja swój telefon gdzieś um, zaczaiłam, nie wiem gdzie. Nie? Nikola skupia się na kamerce. Y, ona się śmieje, bo mój brat się wygłupia. On jest młodszy, nie jest jeszcze taki... Y, nie ma jeszcze takiej głowy. Mm. Mój brat się pyta, czy może się pokazać, ale nie, no bo jest prawie na głos, tylko twarz.
Tylko, tylko twarz. Tylko twarz.
Mój młodszy braciszek. Pa. Dobra, idź. Pa. Dobra, mm, no to tak. Będziemy, piszcie, będziemy robić dziewczyńskie rzeczy, takie wiadomo, ale jak chłopcy chcą coś robić, no to też, tak?
Zgasicie światło. Nikola nie zostaje tam, więc dobranoc. I do za miesiąc.
Mm, jak chcecie coś, tak? No to...
Y, co ja gadałam?
Zapomniałam.
<laughs>
Skupiłam się na tym.
Wiem. Um, o, i moja kole koleżanka Nikola
Ku Płyzanka, what?
Możecie gadać trochę ciszej.
będzie...
Nie jest tutaj jakaś hałera, że można gadać.
No i moja koleżanka będzie ze mną nagrywała.
Au.
Będzie ze mną nagrywała filmiki.
Tak.
I jak chcecie, no to patrzcie. Tu jest takie bransoletki robi się z lumpan. No to możemy zrobić poradnik do takich tych.
Tak. Jestem grzeczna, nie jestem <laughs> miła.
Tak, ja robiłam sobie na szyję. Teraz będzie mniej filmików, to bo wyjeżdżam do Polski. Nie wiem, czy przypominałam, tak?
No, chyba. Nie wiem, nie. <laughs>
Moja koleżanka jest szalona, jak widzicie. Dobra, pa. Ten filmik nie musicie lajkować ani subskrybować, ale bardzo proszę.
Bo to tylko jej pier... nas pierwszy
Yy, pierwszy to jest ona też.
vlog.
Pierwszy filmik, w którym ona jest. Ale subskrybujcie mój kanał ogólnie, tak? Więc papa, łapki w górę. Chyba że nie chcecie, nie? Moja koleżanka, <laughs> łapki w górę, tak?
Łapka, łapka.
<laughs> Łapki. Dobra, pa, już na serio, pomachaj.
Pa.
Powiedz pa, pa.